Witaj w łagodnym świecie Jacobs Milea. Proces powolnego, delikatnego palenia ziaren sprawia, że nowa kawa Jacobs Milea ma łagodny smak i zawsze ten sam wspaniały aromat. Jacobs Milea. Łagodny smak i pełny aromat. Formuła jeden to ekstremalne wymagania, dlatego Shell wspólnie z Ferrari stworzył unikalną formułę oleju Shell Helix Ultra, który w każdych warunkach niezawodnie ochroni silnik, również w Twoim samochodzie. Shell Helix. Ekstremalna ochrona.
Tu infolinia kleju Błyskawica Maxi Lep. Nasz konsultant odbierze telefon za sto czterdzieści trzy minuty.
Rozmowa się nie klei. Złap baton Snickers. Długie czekanie umilą ci karmel, orzechy i pyszna czekolada.
Proszę czekać.
Snickers. Głodny? Na co czekasz?
Obecnie w naszym centrum badań wprowadzamy w życie absolutnie rewolucyjną myśl. Czy stosować manekiny wyłącznie w testach zderzeniowych? Przecież one potrafią o wiele więcej. Na przykład pokażą, jak przestronny jest Fiat Punto. Cześć, Bob. Wiedzą, ile radości może dać Punto. Oto oni, nasi ludzie. Przepraszam, Fiat Punto, pierwszy samochód, który już w czasie testu sprawia radość.
Nieoczekiwane sytuacje to codzienność. Dlatego nowa Always klasyczna ma większe skrzydełka, które świetnie chronią brzegi bielizny i pozostają na swoim miejscu nawet przy gwałtownych ruchach. Nowa Always klasyczna w urodzinowej cenie za mniej niż dwa pięćdziesiąt.
Żyj chwilą, a OMO zajmie się plamami.
Nivea. Dobry smak nie zna granic.
Jestem zdecydowana ponieść wszelkie konsekwencje.
Co jest? Spokojnie, spróbuję opanować sytuację. Więc ją opanuj. Przemów jej do rozumu, bo widzę na kompletnego idiotę.
Adam, daj mi odrobinę nadziei.
Pani córka jest pełnoletnia, skończyła osiemnaście lat i sama za siebie odpowiada. Na szczęście! I pani tu nie ma nic do powiedzenia.
Czy mogłabyś zeznawać w tej sprawie przed sądem?
Adam i Ewa we wtorek, środę i czwartek o dwudziestej.
W naszym konkursie Teleaudio czeka na Państwa wspaniała nagroda. Bardzo atrakcyjny, rodzinny samochód. By go wygrać, nie musisz odpowiadać na żadne pytania. Wystarczy tylko zadzwonić lub wysłać es em es a. A już drugiego października w Polsacie o godzinie dwudziestej pierwszej zobaczą Państwo wspaniały film. Romeo i Julia to niezwykle oryginalna, brawurowo uwspółcześniona wersja tragedii Williama Szekspira, przeniesiona w realia współczesne. Pamiętaj, w konkursie nie trzeba odpowiadać na żadne pytania. Do wygrania bardzo atrakcyjny samochód wyposażony między innymi w dwie poduszki powietrzne, A B S oraz wspomaganie kierownicy. Oprócz samochodu otrzymacie roczny zapas degusty królowej przypraw. Aby wziąć udział w losowaniu samochodu, wystarczy wysłać es em es a pod numer siedem pięć pięć siedem, wpisując hasło Polsat, lub zadzwonić pod numer zero siedemset osiemdziesiąt sześć siedemset. Pamiętaj, nie zadajemy żadnych konkursowych pytań. Ten rodzinny samochód może być Twój. Szczegóły konkursu w gazecie Telewizji Polsat na stronie siedemset czterdziestej trzeciej.
Mamo, co to jest?
Almera Hatchback. Nissan Almera. Cały ty. Tylko do końca października opony zimowe, alarm i alufelgi gratis.
Nieoczekiwane sytuacje to codzienność. Dlatego nowa Always klasyczna ma większe skrzydełka, które świetnie chronią brzegi bielizny i pozostają na swoim miejscu nawet przy gwałtownych ruchach.
Nowa Always klasyczna. W urodzinowej cenie za mniej niż dwa pięćdziesiąt.
Podczas naszej ostatniej wyprawy moi chłopcy odkryli coś naprawdę wspaniałego. Sosy Uncle Ben's. Na pierwszy ogień wzięli słodko-kwaśny z dodatkiem drobno krojonych warzyw, papryką, cebulką, czosnkiem i słodkim ananasem. Pachniał wybornie, smakował wyśmienicie, zwłaszcza z ryżem Uncle Ben's. Chłopcy już szykują nową wyprawę, bo jeszcze tak zasmakowali w dwóch nowych sosach, tajskim chili i chińskim z soją i sezamem.
Uncle Ben's. Doskonały za każdym razem.
Większość past przestaje walczyć z płytką nazębną, gdy jesz lub pijesz. Colgate Total jest inna. To opatentowane połączenie składników, które przylegając do zębów i dziąseł chronią je przez dwadzieścia cztery godziny. Cieszysz się, że używasz Colgate Total? Colgate Total chroni twoje zęby nawet kiedy jesz i pijesz.
Przez cały wrzesień Colgate i Polskie Towarzystwo Stomatologiczne zapraszają na bezpłatne badanie jamy ustnej. Dostaniesz też pastę Colgate Total.
Cztery pakiety taryfowe T P S A. W standardowym i aktywnym najtańsze połączenia.
Tanie połączenia?
A w aktywnym ponad sto darmowych minut. To co? Bierze pan aktywny?
Cztery pakiety Telekomunikacji Polskiej, żeby każdy mógł płacić mniej.
Możemy się jeszcze przejechać na ósme? Almera Sedan. Nissan Almera. Cały ty. Tylko do końca października opony zimowe, alarm i radio gratis.
Żadna kobieta nie lubi zmarszczek.
Robią się tu,
tu, tu i na szyi.
Koniec z nimi.
Naturalny koenzym Q dziesięć w kremie przeciwzmarszczkowym Q dziesięć na dzień Nivea Visage redukuje zmarszczki.
Wow!
Spójrzcie, poprawa już po sześciu tygodniach.
Miliony kobiet na świecie wybrało kremy przeciwzmarszczkowe Q dziesięć Nivea Visage.
Jest ekspertem od systemów zabezpieczeń, ale przed piękną kobietą nie potrafi się obronić.
Wiem, czego chcesz. Wiesz? Chcesz obrabować bank.
Szantażowany przez mafię Charlie Thorpe musi dokonać wyboru. Ekspert. W sobotę dwudziestego drugiego września o dwudziestej drugiej piętnaście.
Chcesz wyjechać na Mistrzostwa Świata w piłce nożnej Japonia-Korea dwa tysiące dwa? Chcesz tam być? Zamów dekoder Polsatu. Szczegóły wkrótce.